Don't listen to what everyone else says. Take your time. You're not their mess. Yeah, you might not.
I dzień dobry, dzień dobry, już twarzą w twarz. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogusiu. Myślę, że to będzie tylko haul zakupowy z Biedronki, bo byłam w Biedronce, tak, w Biedronce. A jakoś do Lidla, powiem Wam szczerze, nie po drodze było. I tylko stanęliśmy w Biedronce. Do Lidla też chyba się wybiorę, bo tam mi się wydaje, że papryka jest tańsza, a chciałabym zrobić zupę gulaszową. Za mną długo chodzi, a tutaj widziałam taką zupę gulaszową u Oli. Ona tam sobie oczywiście gotowała z Thermomixa. Ja mam taki swój sprawdzony przepis już od dawna. Wydaje mi się, że zupy gulaszowej to ja jeszcze na kanale nie gotowałam, ale mi się to tylko tak wydaje. Chyba wszystkie zupy były, ale gulaszowej nie było. Pieczarki mam, bo tam idą i pieczarki, i papryka idzie, i cebula idzie, i pomidory koktajlowe. Także to wszystko mam, ale nie mam właśnie papryki. W Biedronce była nadal po 15 zł, a mi się wydaje właśnie, że w Lidlu jest jakoś w promocji teraz. Mam nadzieję, że wszystkie mi nie wykupią i ja też sobie zakupię, ale to wiecie, jak sobie nie zakupię tam, to sobie zakupię gdzie indziej. Dobra, to tylko tak na marginesie, tak żeby, wiecie, zacząć w ogóle tutaj vlogusia i zacząć mówić do Was. Nie wiem, co tu mam, jakiegoś chyba, powiem Wam szczerze, włosa. Gdzieś mi tutaj coś przeszkadza, także zakupy takie, no nie wiem, można powiedzieć, że większe, cotygodniowe. No wiadomo, co po niektórych rzeczy to na pewno nie starczy na dłużej jak na tydzień, no ale myślę, że reszty starczy na trochę dłużej jak ten tydzień. Zauważyłam właśnie, nie wiem, czy u Was też tak samo jest, że jak dzieci siedzą w domu, to jakieś, nie wiem, bardziej głodne są, bardziej jakaś nuda ogarnia i mi się wydaje właśnie, że z tego powodu więcej jedzą. No ale to, no wiecie, jak są głodne, to przecież nikim nie będzie jedzenia żałował, nie? Żeby tutaj sobie zaraz ktoś coś nie pomyślał, bo ja tutaj wiem, ci co mnie znają już od dłuższego czasu, czyli od już no, 2 lat, no to wszystko wiedzą, a tutaj przyjdzie, wiecie, jakaś taka nowa osoba, posłucha sobie i zaraz będę tutaj odpowiednie oczywiście komentarze słuchała. Także Ja to głównie mówię do tych osób, które długo mnie już znają, czyli te 2 lata. No dobra. Także łyczek kawusi razem z Wami i już zaczynam. Już zaczynam. Oczywiście zacznę od tego, co tutaj mam na blacie. Więc na blacie mam tak. Ręczniki papierowe, papier toaletowy, bo już ostatnia rolka się została, więc trzeba było zakupić. Tutaj chrupki dla dzieciaków do wieczornego oglądania telewizora. Banany. Teraz są w promocji po 4,99 bodajże chyba reklama w tym głośnikach w sklepie leciała, że do środy. Makaron Dobrusia. Powiem Wam szczerze, no niby była promocja też na makaron ten inny, który ja zawsze kupowałam w Biedronce. No ale on już też podrożał. Ten jest chwilowo jeden z tych takich tańszych, więc zakupiłam ten. W promocji były też mandarynki po 4,99. Zakupiłam 2 kg. Kiwi po 5,99. Także to. Oczywiście tak, dwie paczki mam Lubelli, żeby był już też zapas. Tutaj mam dwie paczki makaronu, druga paczka gdzieś tam jest. I on był właśnie w promocji po 3,19 bodajże, jak się weźmie dwa opakowania, czyli to wychodzi 6, no 6,40, a ten kilogramowy jakoś 4 czy 5 zł niecałe. Także no ten do makaronu to ten, a ten będzie do sosu. Więc to tutaj, żeby mi kawa nie spadła. Tutaj coś do sushi, czyli są te, wzięłam tutaj 6 sztuk tych właśnie wodorostów. Zobaczę właśnie, co to z tego mi wszystkiego wyjdzie. Ja na razie gromadzę rzeczy właśnie do sushi. To było w Biedronce po 4,99 i tutaj jest 6 sztuk. Tego sushi to i tak doskonale wiecie, że nawet jak go zrobię, to będę jadła tylko ja i Julcia. Ewentualnie chłopaki nie sądzę, że tkną, dlatego na razie tak na spróbowanie w ogóle. Jak nam będzie szło to kręcenie, chyba wystarczy nam te 6 płatów. Chusteczki higieniczne w kartonie i powiem Wam, że jak spojrzałam na cenę, to one już chyba były po 6,49. Także ja jeszcze pamiętam czasy, jak one 3 z groszami kosztowały, 3,99, no a teraz już prawie 7 zł, także powiem Wam szczerze, no szok przeżyłam przy półce. Bagietki dwie były, z czego dzieciaki już jedną zjadły.
Więc to i teraz już jedziemy siatka. Standardowo serki. Serki te Fruvita. Widzę, że u nas najbardziej te serki schodzą. Dawno nie było Müller Milchów, bo żeście dzisiaj je bodajże oglądali. I powiem Wam, że tak jak szybko przyszły do domu, tak szybko z tego domu wyszły. Zresztą wiecie, tam było tylko 4 sztuki, no to co to jest 4 sztuki, jak u nas troje dzieci, każdy dostał po jednym, mąż jedno i po Müller Milchach. Serki z krową moje ulubione i to są z myślą o mnie i o mojej tej takiej ala owsiance. Ketchup, żeby nie zabrakło i żebym tutaj do sklepu zaraz znowu nie musiała do Biedry jechać. Tutaj wzięłam też coś takiego z myślą właśnie o tym sushi. Nie wiem, czy to się dodaje, czy nie, ale zakupiłam, zobaczymy. To też jakoś było chyba 4,99, o ile dobrze pamiętam. Jeszcze jedne serki. Śmietana 30, bo wjadą gofry na piwie. I ta śmietana jest potrzebna właśnie do tych gofrów. To znaczy nie do gofrów, tylko później, żeby zjeść gofry z bitą śmietaną. Dzisiaj nadal w promocji było masło po 4,79 bodajże, albo no niżej jak 5 zł, dlatego jeszcze dobrałam 3 kostki, muszę Wam powiedzieć, bo masła poniżej 5 zł to już chyba dawno nie widziałam, więc to idzie do zamrożenia od razu, żeby było. Hummus ulubiony mój z papryką, jedno opakowanie tylko było, więc sobie wzięłam jedno. Tutaj dla słodyczomaniaka coś takiego. A tutaj też ktoś mi chyba coś polecał z tym, ale już nie pamiętam. To znaczy nie koniecznie z tym finu, nie? Tylko tak ogólnie z czekoladą. Jedną śmietanę dokupiłam, bo tam coś jeszcze mam. W promocji był również olej wyborny, tym razem rzepakowy. Poniżej 8 zł, więc sobie dokupiłam dwie butelki. Też niech sobie stoją, jeść nie wołają, że tak się mówi, nie? Dzisiaj na promocji były te parówki z szynki i one chyba były po 2,99. Przy zakupie dwóch opakowań wzięłam 4. Była również kiełbasa śląska po 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Już ostatnie dwie wzięłam, zostało jeszcze tylko jedno takie opakowanie, no ale już nie było pary, więc nie brałam.
Makaron do rosołu i muszę Wam powiedzieć, że też jakoś chyba zatrzymałam się, jak on był po złoty coś, a teraz już dzisiaj widziałam, była cena 2,19. Chociaż ostatnio to był i tak braliśmy chyba w Stokrotce u nas, muszę Wam powiedzieć. Jeszcze jeden ten makaron penne. Penne, dobrze, dobrze powiedziałam, dobrze. Dobrze, bo penne to co innego znaczy po włosku, już wiem doskonale, co znaczy. Paluszki, te żeby mieli co chrupać do Netflixa. I tutaj mam chleb tostowy, też żeby sobie był. Chociaż ostatnio chyba mi się wydaje, że jakoś był jeszcze. Także i ten pójdzie do zamrożenia. Jeden zwykły. I bułki do hot dogów dwa razy. I jeszcze coś tu jest, jeszcze. Chyba wszystko już teraz. Barszcz czerwony. Barszcz czerwony. W Biedronce jeszcze jest najtańszy, bo kosztuje złoty 80. No i wiadomo, jak suszki, no to potrzebujemy ryż do sushi. Też był po 4,99, dlatego tutaj zakupiłam. Co prawda mam od Ani, naszej tutaj, namiar na takiego pana z Allegro, ale jeszcze nie przeglądałam, bo to wczoraj nas nie było, czyli w niedzielę, tak jak wiecie już, albo nie wiecie jeszcze, nie wiecie już. Także wczoraj nas nie było i tutaj muszę sobie przejrzeć, bo pytałam się właśnie Ani i chyba jakąś książkę kucharską mi przysłała, także ja to sobie siądę, poszukam, popatrzę i dopiero będziemy działać sushi. Zawsze będzie, wiecie, jakaś taka odskocznia inna na kanale. Pomidory, bo dzisiaj jest w Biedronce tydzień włoski, więc pomidory zakupiłam takie Cook Italia. Tutaj są od razu czosnek, cebula i pomidory. I one chyba po 3,49 kosztowały, o ile ja się nie mylę. Promocja też jest na moje ulubione herbaty Irving po 3,99 czy po 3,79. Nie ma żadnego tutaj limitu, bierz dwa czy coś takiego. Wzięłam sobie trzy opakowania. Takie trzy smaki były, takie trzy wzięłam i tutaj mam figa z gruszką, mandarynka z poziomką i granat z agrestem. Także to. Te serki Tutti też były w promocji, jak się wzięło dwa opakowania, to były po 4 zł chyba. Coś takiego, także to jeszcze zakupiliśmy. Jeszcze jedne te pomidory.
No wiadomo, tym razem jogusie, bo w Biedronce są jogusie i te też bardzo lubią. Od razu dokupiłam to. I jeszcze tak, takie serki wzięliśmy Bondi i ser biały. I jeszcze, i to już będzie wszystko. A, jeszcze mamy zgrzewkę mleka, ale to wiadomo, mleko jak mleko i wzięliśmy to mleko łowickie 3,2. Tutaj się patrzy, bo tutaj stoi ostatni karton, który dzisiaj wyszedł z dolnej lodówki. I ono też było w jakiejś promocji, mi się wydaje, bynajmniej tak mąż powiedział, że jest w promocji, dlatego wziął to. I jeszcze w promocji dzisiaj były tuńczyki. I ja sobie wzięłam tuńczyk w oleju. Tu mamy 3 puszki i normalnie kosztują 16,99, a dzisiaj były po 12,49. Dlatego wzięłam dwie puszki sobie. Niech tam sobie, wiecie, stoją w zapasie, no bo raczej nie sądzę, że się już taniej znajdzie, jak te 12,49. I one są ważne aż do 2026 roku. Spożyć przed. No i to jest wszystko. Nie wiem, czy będę już dzisiaj kończyć ten mój haul zakupowy, bo tak jak mówię, może jeszcze pójdę do tego Lidla i zobaczę, jak coś dokupię w Lidlu. Ale to tylko po tą paprykę przeważnie, no chyba że jeszcze coś by tam było w promocji takiego w Lidlu, więc nie żegnam się z Wami. Tutaj z obiadów to tak jak widzicie, no na obiady to praktycznie nic nie ma, nie? Bo tutaj jest takie ogólne. Mięsa nie brałam, bo chwilowo mięso jeszcze mam, więc mięsa nie brałam. Na dzisiaj obiad mam, bo mam jeszcze te pulpety w sosie pomidorowym, więc dzisiaj obiad jest. I na jutro muszę coś wymyśleć, bo jutro mnie nie ma, bo jadę z Antośkiem i jutro mnie nie ma, więc na jutro muszę coś wymyśleć dla reszty domowników na obiad. No chyba że zostaną pulpety, więc będą jutro też pulpety, mogą być i pulpety. Chyba że nie wiem, naleśników sobie usmażą sami, to zobaczymy. A w środę będą robione pierogi, więc jak wy oglądacie pewnie ten haul zakupowy, to Monika <laughs> lepi pierogi. I pierogi będą wtedy na środę, na czwartek i mam nadzieję, że na piątek będą pierogi. I takie będą w tym tygodniu u nas obiady. Jeszcze ta zupa gulaszowa też by wjechała, więc zupa gulaszowa też dobra. No i chyba Tyle, co miałam Wam dzisiaj chwilowo do powiedzenia. A były jeszcze niby kwiatki w gazetce, bo tutaj też widziałam Ania zdjęcie sobie zrobiła właśnie z kwiatkiem filodendronem na Instagramie. Stała taka uśmiechnięta i było napisane, że lećcie szukać filodendrony w Biedronce. I tak sobie właśnie od razu miałam jej napisać jeszcze, wiecie, że no raczej nie w każdej Biedronce to jest. I u nas oczywiście w naszej Biedronce nie było kwiatków, ani pieniążków nie widziałam, bo tutaj też miałam na uwadze kupić sobie pieniążka też tutaj w tamtym tygodniu. Jak kupowałam azalię, azalie jeszcze były. Jak kupowałam azalię, to też właśnie jedna z Was mi napisała, nie wiem czy nie Ilonka, może Ilonka, że kupiła sobie właśnie pieniążka. Ja tak miałam na uwadze, że jak będę w Biedronce, to sobie kupię pieniążka. Ale no nie było. Nie było ani pieniążków, ani tych filodendronów. Także nie wiem, no widać Biedronka Biedronce nierówna. No dobra, ale nie będę już przeciągała. Jak pojadę jeszcze do Lidla, to dogrywkę zrobię. I tak jak Wam mówiłam, byłam w Lidlu, upolowałam czerwone metki. A byłam po tą paprykę, co Wam oczywiście wcześniej wspominałam. Także paprykę też zakupiłam, ale najpierw czerwone metki. Pierwszy łup, łosoś z czerwoną metką, proszę bardzo, kilogramowy. Także jak go potnę na kawałki, no to będzie parę obiadów. Także może się nawet zdjęcie zrobi do miniaturki, nie? No dobra, to tylko takie żarty oczywiście są. Także dobra. A wiecie, teraz łosoś jest drogi. Chyba 60 zł kosztuje za kilogram, tak dokładniej to. Ale mi się tak wydaje. Dobra, także łosoś. Wzięłam też schab, też był z czerwoną metką, proszę bardzo. I proszę się nie dziwić, że kupuję. Ja kupuję. One są akurat już ważność do 25. Trzy te opakowania schabu. Przepraszam na chwileczkę, bo gotuję ryż, powiem Wam szczerze. Byłam święcie przekonana, że kaszę jeszcze mam, a tutaj ja do słoików z kaszą kaszy nie ma. Więc trzeba będzie sobie wpisać na listę produktów do uzupełnienia, zakupić kaszę. I tak, tutaj są po 360 gram, 5 akurat kotletów tutaj jest, także to zaraz idzie do zamrożenia. Też jest ważne do 25 stycznia, a wiadomo, mrożenie przedłuża termin ważności. I zakupiłam również 3 opakowania Mięsa mielonego z indyka, również z czerwoną metką i również jest ważny do 25. Mięso z indyka jest po pół kilograma i też za połowę ceny. No i tak jak Wam mówiłam, wzięłam paprykę bio, będzie do zupy gulaszowej. Także to zaraz idzie do mrożenia. Łosoś idzie do poporcjowania na odpowiednie porcje i też idzie do zamrożenia. I to wszystko. To wszystko, więcej nic w Lidlu nie kupiłam, nie widziałam. I powiem Wam, że było też trochę przecenionych tych rzeczy tekstylnych, ale tam w tych koszach to naprawdę brakuje już tylko i wyłącznie, mi się wydaje, baba z dziadem, baby z dziadem, o tak. Bo powiem Wam, no może i by człowiek coś kupił, ale wziąć to, sparować, jak to było tak porozwalane, no to graniczy z cudem. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę my sami robimy ten bałagan, bo jakbyśmy tego pudełka nie otwierali, nie zaglądali do środka, to ta druga osoba by już na przykład tą rzecz kupiła. A tak jak to jest wszystko powyciągane z pudełek, porozciągane z opakowań, no to tego raczej nikt nie weźmie, no bo nie ma tej odpowiedniej cenki. Ok, także to wszystko. Więc jak Wam się podobał taki haul zakupowy, to proszę o tego kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, żeście tutaj dzisiaj ze mną byli, oglądali moje zakupy. Jeszcze tam sobie, wiecie, znajdę trochę produktów do tego sushi. Zapoznam się w ogóle z tym, jak je się wykonuje i będę coś działać pod tym kątem. Także no, myślę, że w niedługim czasie będzie właśnie taki odcinek z sushi na kanale. A dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was oczywiście bardzo serdecznie. Życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia w kolejnym vlogusiu, albo nie, haulu zakupowym. W kolejnym haulu zakupowym. Pa!